Hej, cześć, siemano wam wszystkim ludzie, tutaj Tivolt, witam was w kolejnym odcinku Zagrajmy w Spore. Jak widzicie, nasze miasto broni się tak <laughs> zajebiście, że przejechać się obok niego nawet nie da. Przejmujemy powoli naprawdę dość epicko wszystkie miasta i słuchajcie, zgodnie z tym, co mówiłem, pierwszym krokiem, który teraz musimy uczynić, jest planista miejski. No super stary, tylko że ja to kurwa wiem. Słuchajcie, musimy sobie stworzyć pojazd. Musimy stworzyć pojazd latający. Nie, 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 nie będziemy wybierali. Stworzymy nasz własny, na, na, ni, na, zaprojektuj. O, samolot, tak? Samolot, samolot, samolot. Myślę nad zrobieniem UFO. <laughs> A, to jest opcja. Sokół. Będą oczywiście, kurwa, wielkie. Wiecie, jak większe to lepsze. Tak czy siak, kminie właśnie... Nie, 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 zróbmy go może takiego, wiecie, sleek. O, taki niech będzie jeszcze wydłużony. Niech ten dziób też ma taki w pizdę długi. Czemu nie? Czemu kurna nie? Tego... O, shit! No, w sumie wygląda to dość epicko. Zmniejszmy go może w takim razie do rozmiarów powiedzmy takich. O. Będzie taki płaskacz. Czy może zrobimy bardziej... No może nie aż tak rozciągniętego. Dobra, okej. Tyle na razie zostawimy. Te kadłuby w ogóle mają jakieś znaczenie większe? Aha, wziąłem kadłub, który idzie w szybkość. No dobra, okej. Powiedzmy, że kadłub będzie dodawał element szybkości. Weźmy coś, co nam doda zdrowia. To dodaje całkiem fajną ilość zdrowia. A, dobra, czekajcie. Weźmiemy to. Zrobimy mu trochę tak. Zrobimy mu tak. Wygniemy go jeszcze troszkę, powiedzmy tak. O, perfekt. W sumie praktycznie, kurwa, perfekt. Wygląda ok, mi się podoba. Wydłużymy cię trochę, żebyś tak powiedzmy gładko wchodził w to. Tutaj zrobimy tak. No i jestem w chuj na razie dumny z tego, co powstaje. Perfekt, 30% życia, tararirirara. Chciałbym dodać od razu jakąś broń. Trójpromień. O kurwa. This is fucking awesome. Damy trójpromień na środek. Trójpromień będzie taki zaawansowany. Czekajcie, bo jak tą kuleczkę chcę trafić. O! Perfekt. Trójpromień będzie taki, nie no, będzie taki, żeby się w miarę mieścił na tym całym kadłubie. Jeszcze troszeczkę go zwiększymy. O chuj. Może niech będzie taką po prostu ostrą dzidą, nie? Jestem ostrym dzikiem, każda świnia przy mnie krzyczy. A trochę go tu odchudzimy. Może za bardzo przesadziłem w tą stronę. Nie no, on musi być długi. Wszystko co długie jest dobre. O chuj. Wait a second. O, dobra, dobra. Żeby nie zepsuć tego mojego tutaj, wiecie, miejsca dla załogi, bo to wygląda naprawdę fajnie moim zdaniem. Mamy naprawdę sporą moc bojową, małą wytrzymałość, no. Nie poszedłem jakoś strasznie w wytrzymałość, o powiedzmy. Dajmy mu coś na zdrowie. Co to daje zdrowie głównie? Jest coś, co w ogóle daje tak podwójnie zdrowia, czy znajdą się tylko takie rzeczy, które dają pół na pół?
Zrobimy kurwa statek, który będzie miał skrzydła. You hear this? You hear this evolution? I'm fucking with you. Proszę kurwa bardzo, patrzcie jak skrzydła. To jest to. To mi się podoba. Niech będą takie powiedzmy pseudoważka, projekt ważka. Co to robi? Niech będą jeszcze takie wygięte, o zajebiście. Możemy je w takim razie troszeczkę pochylić, żeby wyglądały bardziej legit. Myślę, żeby to sobie przestawić, bo to właśnie wyglądało tak troszeczkę powiedzmy dziwnie. Ciebie wygniemy w ten sposób. Dzięki temu możemy to powiększyć, pewnie jeszcze kurwa wygrubić. Nie, nie wygląda dobrze, jak jest taki w chuj gruby, ale taki trochę do pewnego stopnia. O, no i to jest kurwa broń. Tak. O, i taki tyci, tyci. Nie, zrobiłem taki grubaśny. W ogóle dzisiejszy odcinek będzie taki 20-25 minut, ponieważ trochę śpieszę. Mimo wszystko chciałem wam sporo nagrać, żebyście mieli jakoś w środku dnia. Broń jest całkiem zacna, muszę przyznać. No i teraz to są już tylko dodatki. Jakie mogę dać dodatki? Co to kurwa jest? Dysza. Damy tutaj dwie dysze. Będą takie. O kurwa. Oh, this is some hardcore shit. Mogę to jakoś poobracać? W takim trochę dziwnym stopniu. Kurwa, jak to wygląda w tej chwili? Paskudnie. Damy tak. O, wow, nie wierzę. Udało mi się je ułożyć jakoś tak w miarę, powiedzmy. Mogę... O, pięknie! Proszę bardzo, jakieś wystające dwie dziury i musimy mu coś dać z tyłu. Kosmo Grill. Dwa takie grille obok siebie, albo nawet jeden w takim razie, skoro jest taki wykokszony i ogromny. No kurwa, perfekt. W życiu lepszego statku nie widziałem. Będziemy latać mikrofalówką. Rozszerzymy go w taki sposób. Niech będzie taki. O kurwa, nie powiem. Ktoś tutaj ma jakieś kompleksy. I wychodzi na to, że niestety jestem to ja, gdyż to ja właśnie tworzę ten statek i same duże elementy tutaj umieszczam, ale nie sugerujcie się tym, absolutnie, w żadnym wypadku. Dajemy mu taki grill. <laughs> No i dobra, mamy teraz 350 wytrzymałości, dość dużo walki, prędkość nawet mam trochę wyjebane. Super, pomalujmy go w takim razie, jak będzie wyglądał z taką kolorystyką naszą czerwoną. Nie, dajmy samolotom trochę inną kolorystykę, może nie taką oczojebną, niech nie będzie też na pewno biały. Przejrzyjmy sobie te gotowe wzorce, bo nie chce mi się naprawdę ustawiać tych wszystkich pozostałych. O ja pierdolę, jestem w niebie. Jestem kurwa w niebie. Nazwijmy go Aerochuj. Proszę bardzo. No, zatem nasz statek latający został stworzony. Zastanawiam się, jak to w ogóle dokładnie działa, ponieważ mam naprawdę trochę hajsiwa. Mogę zrobić sobie co nieco statków, na więcej mi już gra nie pozwala, tylko moje pytanie brzmi, Czy to jest uzależnione powiedzmy od tego, ile mam statków, ile mam miejsc na statki, czy może ile ogólnie mam miejsca tak powiedzmy globalnie? Już dość dużą część planety powiedzmy władam, dość dużą częścią planety. Co to kurwa to jest? Jakiś statek wroga, samochód. O, jak się skampił cwaniaczek. Dobra, będziemy wysyłali po dwa nasze, weźmiemy, rozdysponujemy dwa te jebacze, żeby zdobywały gejzery. Ja sobie pójdę do tego miasteczka i ktoś mi radził, żeby zrobić tak, żeby zrobić po prostu parę, ze dwa miasta, w których będą same domy. Samiutkie domy. Co, nie stać mnie? Nie, brak miejsca na więcej budynków. Okej, w porządku. Mnie to tak bardzo nie rusza. Jednostki latające zaraz sobie poprzyzywamy. Tutaj. Czy ja tutaj jeszcze coś mogę dać? Nie, mam brak miejsca. Wypierdolimy ciebie. Przykro mi, stary. I damy tutaj zakład pracy. I teraz jest dość optymalnie, muszę przyznać. Jeszcze więcej hajsu. Dokładnie. Co tutaj? Tutaj się napierdalają, ale te moje statki wodne, myślę, bronią się naprawdę całkiem nieźle. Statki wodne, bo mi tu kurwa atakują i przejmują. O, jak pięknie wystrzeliły. That's what she said. To jest statek żółtych, tak? Tutaj już jest tylko jeden czy dwa? To ja wysłałem jeden czy dwa? Nie wiem. No dobra, ten już padł, dlatego ty ziomuj, skoro zostałeś tutaj, będziesz przejmował powoli te gejzery, które już ledwo co w ogóle w sobie mają, ale chuj z tym. Tutaj. Jaki mam w ogóle przybytek hajsu? 4800 na minutę, to na razie jest wystarczająca ilość. Zwiększymy ilość domów na taką dość przejebaną. Trochę powydaję, ale dzięki temu będę mógł naprawdę sporo jednostek sobie kupić. Tak mi się przynajmniej wydaje, że moja logika tutaj jest ok. No teraz to już za drogo, bo hajsu nie mam. Twoje miasto jest zaatakowane, no niby kurwa gdzie? Tutaj? Przecież ja tu mam wieżyczki. Pytanie, czy te wieżyczki będą dosyć skuteczne, bo właśnie kurwa nie do końca chyba. Traci życie? Traci życie, coś do niego chyba napierdala. No, tych jest niestety łatwo przejąć, gdyż oni są... Co ja tutaj, co? Mam tu wieżyczki, całe miasto jest obstawione wieżyczkami. Czekajcie panowie, kupmy pojazd pływający i ten pojazd pływający niech zajebie tego gnoja. Aha, bo oni się tutaj tak jakby przeciwstawiają, dobra. No, ten tępy chuj zaraz umiera, w ogóle nie wiem, nie, <laughs> co on sobie kurwa myślał w ogóle? Tutaj przejmują te gejzery całe. To troszeczkę potrwa. To nie było dwóch jednostek? Gdzieś to kurwa się chyba druga ukryła. Są obydwie, Jezus Maria, tylko wtedy jeden chyba tylko walczył, taki tępy chuj. No dobra. Tu jest to moje miasteczko. Naprawdę jednostek latających chciałem sobie trochę kupić. Gdzie one kurwa są? Tutaj wiszą w powietrzu. Mamy zaznaczone? Mam. Chciałbym sobie coś podziałać w tej chwili, tylko co? No dobra, wyślijmy je na przykład tak bardzo testowo tutaj.
Przyjmijmy Ingazer. Nie mogę. Aha, dobra. Epicki stwór Pasantula. Które miasto jest atakowane? To miasto jest atakowane? Jak w ogóle ta strzałeczka się śmiesznie obraca, jak na to patrzę. Co do mnie napierdala? Stamtąd? Tutaj jakiś jebaka jest, serio. Co w ogóle ten robi? Czy on samoczynnie przejmuje miasto, czy mi się wydaje? LOL. Ej, on sam z siebie przejmuje miasto, ja kurwa nie wierzę. <laughs> Ale nie, stary, tego musisz rozjebać, żółtego. Zaraz mi go zniszczą szczerze, bo tutaj będzie pięciu naraz po prostu, No dobra, bijcie się tam. Ja tutaj nie będę może wam przeszkadzał. Bijcie się tam, bijcie. Jednostki latające. Ktoś mówi, że mogę w ogóle wysprzedawać w pizdu moje inne jednostki. Dzięki temu będzie mnie stać na... A, czekajcie, to mogę chyba sprzedać, sprzedać, sprzedać. Zobaczmy, czy dam radę teraz dorobić 3 samoloty. Bo w ogóle samoloty. No niby tak. Bo ktoś mówił, że samoloty to są najbardziej OP jednostki w grze, dlatego powinienem inwestować głównie właśnie w samoloty. Ja w ogóle sobie ten radzi, napierdala się z tym? Boże, jak śmiesznie. No spokojnie, na razie sobie generujemy hajsy. Tutaj są same domy, dobrze pamiętam. Może trochę to zmieńmy. Zmieńmy to w taki sposób, że w jednym miejscu dam tutaj zakład pracy, tak żeby on był jak najbardziej efektowny. Gdzie jest najwięcej połączeń? Tutaj będzie najwięcej połączeń, myślę, że tak. Tutaj damy zakład pracy, żeby zwiększyć moje zyski i dochody. Ludzie są... O kurwa, jakiś epicki stwór mi atakuje tutaj miasto. No właśnie zauważyłem, jak on mnie napierdala. Proszę, wieżyczka. Ciekawe, czy wieżyczka go rozpierdoli. Atakuj go! Pasantula jebana. Tutaj w ogóle jakiś jeden czerwony jebaka próbuje mi coś zrobić, a moje statki nic, kurwa. Przejęli mi serio? Tego nakurwiać, Boże jedyny. W ogóle, jak wy się opierdalacie? Ta moja jednostka tutaj chyba padła niestety. Trudno. Nic się nie stało. No, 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 nic się nie stało. Ten w ogóle ma jeszcze życie? Dobra, lecą ostatnie rakiety w niego. Zaraz pójdzie się pierdolić. Ostatnia rakieta. Nie no, nie zabiję go niestety. Dobra, odpuśćcie gonienie go. To jest też mój statek? Tak. Przejmijcie z powrotem ten gejzer, który już szczerze chuja daje. Żabno jest atakowane. To miasteczko jest atakowane. Przecież ja tu mam wieżyczki, którego chyba rozjebią w iment. Czekajcie, nie to miasto. Tutaj. No, chyba już zniknął. <laughs> Boże, jak śmiesznie. Dobra, ktoś mnie tutaj ostro wkurwia. Znaczy, ja wkurwiam wszystkich, ale oni wkurwiają też mnie. O Boże, tyle samolotów, samolotów tak dużo. Tutaj mnie też atakują. Ciekawe, czy ta pasantula w ogóle jeszcze żyje. Tak, jeszcze zipie. Ile masz życia, pasantulo? No, ona ma w sumie w chuj życia. Żeby mi kurwa pająk z miasta nie zniszczył. To by było takie trochę niechciane. Nie mam hajsów. Trudno tam. Oj tam, oj tam, trudno tam.
Dobra, weźmy, spróbujmy tymi samolotami coś zrobić. Dorobimy sobie jeszcze jeden. Weźmy te samoloty. I na razie pomóżmy naszemu miasteczku tutaj zniszczyć kurwa pasantulę. Bo ona stanowi, myślę, niemałe zagrożenie. Budynki mi rozpierdala. Jedziemy na pasantulę. Co ona sobie kurwa wyobraża w ogóle? Patrzcie jak leco. Patrzcie jak leco ładnie. Co w ogóle mam tutaj? Aha, atak balistyczny wymaga 6 miast. Ja właśnie zauważyłem dopiero, że te ataki kosztują określoną ilość sporylionów. Nie dość, że mają cooldown, to jeszcze trzeba za nie płacić. Wydobywca przyprawy jest atakowany. Chuj z tym, patrzcie jak ją kurwa klepią. O Chryste. O kurwa, ona mi zdjęła statek jednym uderzeniem. Jebana suka. No ale trzeba się nią zająć niestety. Aha, może... No kurwa, nie mogę kliknąć. O. Niech jednostki, niech pojazdy też ją napierdalają, no. Te pojazdy. Atakować pasantule, skurwysyny tępe. Nie zdajecie sobie sprawy z zagrożenia. Oni w ogóle jakimiś laserami jebają. Dobra. Pasantula padła. Jezus Maria. Tempa suka. Co się tutaj dzieje? Atakują mi niby to miasto, no ale te wieżyczki rozpierdalają każdego. Przecież te miasta mają po prostu tak OP obronę. Tutaj się też coś dzieje. Czemu moje statki kurwa stoją i się patrzą? Napierdalać ich! Dobra, powiedzmy, że lecimy teraz na taką małą kampanię zniszczenia żółtych, ponieważ mnie wkurwiają. Mogę w ogóle zrobić tak i z shiftem zaznaczyć całą resztę? Nie. Jednostek latających znowu sobie dorobimy. Myślę, że to nie jest powiedziane, że ja muszę mieć jednostek określoną ilość określonego rodzaju, tylko wszystkich mam tutaj. Przelećcie wszyscy tutaj. Chcę was mieć w jednym miejscu. Oni są wszyscy nad tym miasteczkiem, tak? Dobra, powiedzmy, że tutaj będę zbierał wszystkie jednostki latające. Niech się trochę podhealują i wtedy ruszymy na jakąś kampanię wojskową. Trzeba żółtych zniszczyć. Patrzcie, ile oni mają. Mają jeszcze 3 miasta i gejzerów sporo. Nikt nas nie lubi i to w dużym stopniu. Twoje obelgi, wypowiedzieliście nam wojnę, a pierdolcie się. Pamiętam, ktoś mi tam pisał w komentarzach, że no kurwa, Tivolt ładnie, zawiązałeś sojusz z żółtymi przeciwko czerwonym, a atakujesz żółtych. No, ludzie, no. Polityka. Tutaj w ogóle się biją na religię, to też ciekawy motyw. Dobra, jedziemy. Panowie, kiedy oni są zajęci, niebiescy ich atakują. Niebiescy w ogóle chyba są neutralni wobec mnie. Oni mnie lubią, wow, niebiescy mnie nawet lubią. To też ciekawa sprawa. Jedziemy, bom, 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 pierdolniemy w to miasto. Co wy na to?
Wszystkie moje samoloty, pięknie. Bijcie wieżyczki, panowie. Wieżyczki trzeba bić. O, w ogóle zajebiście się tutaj przejmuje miasta za pomocą religii. To jest takie o. No, samoloty są dość OP, muszę przyznać. Gdzie są jeszcze wieżyczki? Gdzie są jeszcze wieżyczki? Tutaj? Są jeszcze w ogóle jakieś wieżyczki? LOL? Nie ma. No to podbijamy miasto w takim razie. Czas to wszystko rozpierdolić w imens. Zróbmy sobie w ogóle takie coś. Dajmy im trochę nieśmiertelności. Nie wiem w ogóle jak z ich życiem, nie śledzę, ale nie jest chyba aż tak źle. Tak, tutaj niebiescy niby przejmują, ale myślę, że jak ja ich rozpierdolę... W ogóle trudno jest wszystkie samoloty powybierać. Trzeba kurwa z shiftem tutaj. Na, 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 na. Dobra, teraz wszystkie samoloty są wybrane. Podbijamy miasto. Życie moich samolotów nie jest aż takie złe. Jeden widzę jest zniszczony. Ej, no panie, ale ci niebiescy mnie wkurwiają. Dobra, jebać was niebiescy. Wypowiadam wam wojnę, chuje. Bo mi przejmą miasto, zanim ja je przejmę. Do tego nie mogę dopuścić. Wchodzi w tej chwili na to, że pomagam trochę... No, ci już mnie nie lubią, to mnie jakoś nie dziwi, rozjebałem im jednostki. No ale dobra. I don't... Jezus Maria, patrzcie jaki mord tutaj się w ogóle objawia. No dobra, wojskowym sposobem ja, czyli granatowi, przejęliśmy to miasto. A, kawa z rana, dobra rzecz. Dobra, dobra, tego nie muszę oglądać. No, tych napierdalać. Inne miasta raczej w sumie mam wyjebane, co tutaj się dzieje. Samoloty chyba tutaj... To kurwa, samoloty tak się tutaj napierdalają. Niebiescy z żółtymi. No, zaraz obok mojego miasta, zajebiście, super fajnie. A żółci mnie tutaj napierdalają w ogóle. A moje statki znowu kurwa nic nie robią. Do roboty! Tępe chuje. Dobra, zostały jeszcze dwa miasta żółtych. Myślę, że to nie powinno być jakieś wielkie wyzwanie. Poczekałbym sobie tylko, aż moje samoloty trochę się tutaj odładują. Mam trochę hajsiwa, myślę, że mogę zagospodarować jakoś miasto. Znaczy zrobię na... O, to w ogóle miasto jest jakieś takie słabe. Damy ciebie tutaj. Albo nie, jeszcze lepszy pomysł. Tutaj damy zakład pracy. Jako że jestem, powiedzmy, narodem wojskowym, powiedzmy, że mam trochę wyjebane na to, jak bardzo mnie lubią moi podwładni. Myślę, że tak to działa. Dlatego stawiam zakłady pracy gdzie mogę. Żeby mieć więcej hajsiwa, to mi daje ile? 7400. Perfekt. Kolejny... <laughs> <laughs> Widzę, że któryś z żółtych chciał coś powiedzieć, ale nie miało to większego znaczenia. Dobra, żółci. Ja myślę, że moja moc jest na razie dość duża, dlatego chodźmy się zająć waszym miastem. Jedziemy, tutaj mamy wieżyczkę. Nie, naprawdę samoloty są OP, dobrze im poradziliście. Kurwa, oni się biją zaraz obok tego gejzera, przejmują go w te i we w te. No ale zaraz żółtych nie będzie na mapie praktycznie. Myślę, że będę po prostu latał tymi statkami, które teraz mam przy sobie i wszystko rozpierdalał, no bo czemu nie? No, atakujecie drugą wieżyczkę, widzę, że dość inteligentnie to wszystko robią. Te wieżyczki trochę tak gówno im robią. No i przejmujemy miasto, dziękuję, do widzenia. Zaraz kurwa spopielimy wszystkie budynki, jakie się tu w ogóle znajdują. Perfekt. Myślę, że przejmiemy to miasto, przejmiemy ostatnie miasto żółtych. Twoje miasto w Wicioprącie jest zaatakowane. Ja się tam nie będę przejmował tymi miastami, myślę, że sobie poradzi. Lol. Żaden statek kurwa nie da rady przelecieć obok mnie. Chociaż może da. Nie, debil popełnił błąd pozostania w moim zasięgu. Twój lód pochodzi od kosmicznych ślimaków, kurwa. Twój lód pochodzi od Trypsona. No dobra, bijcie to miasto, panowie. A oni sobie tak tutaj będą latali, krążyli, rozpierdalali te budynki. Mogę w sumie też przypierdolić, ale po co? Ile mam teraz miast? 5, 6. O, czyli będę wtedy atak balistyczny dopierdolić. Myślę, że to może z łatwością po prostu rozjebać miasto na strzała. Tak mi się wydaje. Trzeba będzie przetestować. Perfekt. A, kolejne miasto żółtych jest moje. Co ja teraz odblokowałem? Zapewne atak balistyczny, tak? No dobra, wszystkie moje tutaj statki latające są nawet w dobrym stanie. Co ja się będę opierdalał. Dorobię sobie jeszcze kurwa 50. No i lecimy na ostatni statek żółty, który jest w sumie tutaj, znaczy na ostatnie miasto żółty, które jest chyba najbardziej zaawansowane. Dozbieram sobie na tą super bombę, żeby tą bombą przypierdolić i już w sumie na nią uzbierałem. A, siemano panowie. Moje statki już lecą, ale ja was tak trochę rozgrzeję, powiedzmy, za pomocą super bomby. Jeb! No i już większość miast jest praktycznie zmielona. One się leczą, ale spoko. Ja takie, powiedzmy, zrobiłem podłoże dla moich statków, żeby już mogły tutaj jakoś podziałać. Na, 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 na. Rzucam sobie tutaj nieśmiertelność, która za chwilę już zacznie działać w 100%. Tyle mam już kurwa statków latających. Statków tak dużo. Oni w ogóle mają te... No nie, no dobra, moje statki fokusują wieżyczki, znaczy moje samoloty. Lol, i już miasto jest do przejęcia. A dobra, stwierdzam OP, bo militarne środki. True story. O, patrzcie, jak ich mieli. Tego napierdalać. Ten mi się nie podoba. Sweet. Tego też.
Atakują mi miasto, wyjebane. Ja przyjmuję inne. Jeszcze tego mielimy, panowie, laserem go po ryju. No i przejmujemy miasteczko. Na, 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 na. <laughs> OP as fuck. W ogóle żółtych zaraz nie będzie, mi tam latają nad jednym miastem z lewej strony, ale jak nie będzie całej kurwa nacji, no to nie będzie problemu. O. Moje myślenie. Nie będzie nacji, nie będzie problemu. Perfekt. Ta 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 tam, ta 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 tam. Okidoki! Miasto stworzone. Co to się w ogóle kurwa dzieje? Co to jest? Co to kurwa jest? To jest nic, to są jakieś ruiny. Czemu to jakieś ruiny w ogóle zostały? Zajmują mi miejsce, kurwa! Mam taki jeden pomysł. Chciałbym chociaż jedno miasto rozpierdolić tym balistycznym gównem. Dlatego weźmiemy sobie zakład pracy. Dojebiemy wokół niego jakieś domki, żeby mieć zysk po prostu jak największy. Żebym sobie mógł zbierać te 60 tysięcy. W następnym odcinku właśnie będziemy latali, będziemy rozpierdalali, ale będziemy też się fokusowali na tym, żeby zebrać sobie co nieco... Tu już nie ma więcej miejsca, czy jak? Żeby zebrać sobie jak najwięcej pieniędzy i żeby tych pieniędzy użyć potem do użycia bomby, nie, ataku bali... A, niszczy wszystkie miasta, czyli wystarczy, że ja hajsu naciułam co nieco. O Boże, jakie to proste. No to teraz... <laughs> Kurwa, no to teraz proste. Tutaj mamy mega optymalnie to wszystko zrobione. Tutaj w tym miasteczku mógłbym dowalić gdzieś zakład pracy w sumie. Taki, który ma najwięcej połączeń z innymi tymi. Proszę bardzo. Jeszcze ten domek mógłbym zastąpić zakładem pracy. Moi ludzie będą nieszczęśliwi w chuj, ale myślę, że się ucieszą, kiedy zobaczą, że wszystkie miasta na planecie znikają pod wpływem ataku balistycznego. Teraz hajsu na minutę będzie całkiem sporo. Będę miał mniej statków, ale one zaraz nie będą mi potrzebne. <laughs> Ale jeszcze jeden domek? Nie, to niewiele da. Ale jeżeli dam kolejny zakład pracy tutaj, to już jest nieźle. Mogę dać też dom tutaj i kolejne zyski, zyski, zyski się liczą. 13 tysięcy na minutę. To przecież by w następnym odcinku po prostu w 3 minuty to skończymy. Dobra, jakieś miasta są atakowane. Tam to w ogóle moje statki stacjonują, więc tutaj się zbytnio nie przejmuję, ponieważ moje samoloty wszystko rozpierdolą. Dobra, okej ludzie, zakończymy ten odcinek w takim razie, zgodnie z tym, co powiedziałem. Mam nadzieję, że się wam podobało, naprawdę jest niezły ogar. Czekam na atak balistyczny w przyszłym odcinku. Zauważyłem, że cena jego spadła do 36, bitch please, bo miast jest po prostu mniej. Zostało jedno niebieskich, jedno fioletowych i jedno czerwonych dziwki. Tak więc dzięki wielkie za oglądanie. Jeżeli się podobało, łapa w górę i do zobaczenia w następnym odcinku. Trzymajcie się, hej!